Wartość wyrażenia x kwadrat minus 6x plus 9 dla x równego pierwiastek z 3 plus 3 jest równa. Zapiszmy sobie naszego podanego x oraz wyrażenie. I zauważamy, że tutaj zamiast tego x i tu zamiast x wstawiamy pierwiastek z 3 plus 3. Otóż ścieramy naszego x, który jest do kwadratu, i w to miejsce wkładamy pierwiastek z 3 plus 3. Później spisujemy minus 6, korektoruję x i szóstkę wymnażam przez wyrażenie, które wstawiamy zamiast x. Pierwiastek z 3 plus 3. I dalej spisujemy plus 9. Widzimy, że w pierwszym nawiasie stosujemy tutaj ten oto pierwszy wzór skróconego mnożenia. Pozostałe wypisałem w ramach przypomnienia. Więc od nowej linii zapiszmy. Równa się, stosujemy pierwszy wzór. A kwadrat, czyli pierwiastek z 3 do kwadratu. Tutaj będę pomału rozpisywał, bo może młodsi uczniowie będą nas oglądać. I teraz podwojony iloczyn, czyli 2 razy pierwszy element razy drugi i dodać ostatni element, czyli 3 do kwadratu. Minus, tutaj sobie pomnożymy przez nawias strzałkami, minus 6 pierwiastek z 3, minus razy plus to minus 6 razy 3, 18, dodać 9 równa się. Kwadrat z pierwiastkiem się redukuje, to z tego otrzymujemy trójkę. Dodać tutaj 2 razy 3, 6 pierwiastek z 3, dodać 9 minus 6 pierwiastek z 3, minus 18, dodać 9 równa się. Pierwiastki mają przeciwne znaki, więc to wyredukujemy. Tutaj mamy minus 18, 9 i 9 to jest plus 18, zatem te liczby także się nam wyredukują i zostaje nam sama trójka. Jest to odpowiedź B.